Zakręty z dwoma szczytami to specjalność Chicago. Wchodź w nie gładko, a zwycięstwo masz w kieszeni.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Grid dwa. Dzisiaj startujemy nowym samochodem. W ogóle odblokowaliśmy, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku całkowicie nowy tier, w którym możemy się jeździć, czyli to są nowe, lepsze samochody, szybsze samochody.
Masz szansę zająć miejsce na podium.
To jest właśnie mój Dodge Viper, znaczy to jest S R T Viper.
Jesteś trzeci, spróbuj zająć drugie miejsce.
Ale zobaczymy. No, samochód się prowadzi tak... Pierwsze wrażenie z jazdy tego, tego samochodu są takie, no... E, na razie są zbyt małe, żeby coś powiedzieć. Jest trochę bardziej, mniej do okiełznania. A, wiem czego zapomniałem. E, opcje... Haha, zapomniałem zmienić poziomu trudności. A ja tak mówię, dlaczego to tak, tak łatwo mi idzie? Eee... Zmiana poziomu trudności, że zawody rozpoczną się od nowa, tak chcę. Ostatnio robiłem sobie osiągnięcia, zapomniałem zmienić, dlatego się dziwiłem, he, czemu mi tak łatwo idzie. I dlaczego tak ludzie szybko hamują. No ale dobra.
Dobra, Kamil, jesteś pierwszy, nieźle.
Takie mo- moje małe ten, nie, niedopatrzenie. Ale dobra, jedziemy dalej. E, więc tak, zobaczymy jak to będzie na <laughs> wyższym poziomie trudności.
Czeka cię kolejny wyścig. Wykorzystaj parę pierwszych zakrętów, by zdobyć prowadzenie.
I zobaczymy. No, tutaj już jest o wiele ciężej. Zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy niskim a wysokim poziomem trudności.
Staraj się unikać kolizji.
Bardzo wysokim, bo to jest, bo to jest najwyższy poziom trudności.
Właśnie wpadłeś na Makoto Nakano.
Zobaczcie, tamten, tamta trójka już uciekła, wtedy tylko jeden zawodnik lekko co nam uciekł. Natomiast tutaj nam cała trójeczka uciekła. Dobra, trochę tam gościa wzi- wzięliśmy i rozwaliliśmy.
Za tobą doszło do kraksy.
Ale to nic nie szkodzi. Wow. No, jednak tutaj jest już walka, większa walka na pewno. Samochód, muszę powiedzieć, jest troszeczkę dla mnie za wolny, ale no, zobaczymy.
Prawie go masz. No dalej, wyprzedź go.
Wolałbym właśnie McLarena dostać, ale to trochę poczekamy i pewnie będzie ten, będzie, będą jeszcze lepsze samochody.
Dotarłeś do pierwszej trójki.
Wow, tutaj w ogóle się skraszowaliśmy i to dosyć nieźle. Próbowałem wejść po wewnętrznej. Spróbujemy jeszcze raz. O, po zewnętrznej! Dobra, jest, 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 udało się. Tutaj jest lekka przewaga, ale on znowu tutaj wjedzie. Fajny, fajny, naprawdę fajny poziom trudności. Jeżeli ktoś gra na jakichś tam niskich, to no niech wie, niech patrzy co traci. Bardzo dużo widziałem tych znanych youtuberów, którzy grają na niższych poziomach trudności, a i tak nie potrafią dobrze tego przejechać. No zobaczcie, no. Raczej Bruno Silva będzie nam ciężko złapać, ale oczywiście będziemy próbować. A to jest przecież najważniejsze. Tutaj Lucien Galfione.
Też jest drugie okrążenie.
Zostały ci dwa okrążenia.
Uuu, zarzuciło, za mocno zarzuciło nam
Straciłeś właśnie sporo czasu. Musisz to nadrobić.
naszym Viperem, ale jesteśmy, walka jest. Dobra, udało się. Teraz musimy złapać tylko Bruno Silva i jesteśmy pierwsi.
Jesteś na drugim miejscu.
Mamy do tego jeszcze tak naprawdę dwa okrążenia. Uuu. Dobra, jak na razie nic wielkiego się jeszcze nie stało. Samochód jeszcze jedzie powiedzmy w miarę prosto. Więc jeszcze nie, nie musimy się obawiać. Chociaż na pewno tutaj będzie problem z tym, żeby już złapać jakąś lepszą prędkość. Zawieszenie ucierpiało, to na pewno. No i teraz to wyzwanie, wyzwanie, dogonić Bruna Silvę. pięć sekund prawie ma przewagi nad nami. A my się obijamy. No niestety to nie jest moja ulubiona, ulubiony tor, ponieważ są to wąskie trasy i dosyć, no, hmm, ciężkie. To, to muszę przyznać, to są naprawdę ciężkie trasy, szczególnie jeszcze na ten samochód. No ten samochód jest, no, ciężki, ciężki do prowadzenia, czuć tą jego masę i to jest właśnie to jego, ten jego problem pewnie z Korwetą, że Korweta jest o wiele, o wiele lepiej się prowadzi, natomiast Viper jest taki, no, czuć tą jego ociężałość.
Od pierwszego miejsca dzieli cię zaledwie pięć sekund. Gazu. Finałowe okrążenie.
No ale dobra, spróbujemy, spróbujemy dogonić. Um, trochę łapiemy Bruna Silvę. Na pewno go dogonimy, a raczej spróbujemy, no. Chociaż to może się okazać trudne, kurde. Ale z drugiej pozycji też będę się cieszył, ale oczywiście wolę pierwszą.
Pękła ci prawa tylna opona. Uważaj przy wychodzeniu z zakrętów.
O kurczę.
Tyłem auta będzie miotać na wszystkie strony.
Pękła mi prawa tylnia opona. Uj. To niedobrze. No to czyli będziemy musieli się ee, no zadowolić tym drugim miejscem, tylko żeby nam jeszcze ta opona nie pękła, bo jak ona nam pęknie całkowicie, strzeli, to wtedy będzie problem.
Masz pięć sekund przewagi nad trzecim zawodnikiem. Tak trzymaj.
Okej. No jedziesz, mały, jedziesz. Nie, to już raczej Bruno Silva nie dogonimy. Zobaczcie, jak on bardzo daleko odjechał. Muszę zobaczyć, jakim on tam autem jedzie, ponieważ mnie to bardzo interesuje. Czym on tam tak pokazał tą swoją klasę? Czym on tam tak pocina? No zobaczcie, trzy sekundy ledwo. No nie mogę go złapać, jadę prawie ze wszystkich sił. Wiem, że samochód jest uszkodzony, co też mi trochę nie ułatwia. O właśnie, za dużo kraks, tutaj już jest ostatni zakręt był, ostatnia prosta, Bruno Silva wygrywa. My kończymy na drugiej pozycji, no ha. Jest trudniej.
Pierwsze auto przekroczyło linię
Na pewno częściej będę kończył, no. No tak, tego mogłem się spodziewać, jaki to jest samochód. Eee, I też czas jest dosyć kiepski. No ale no cóż, tak naprawdę na własne życzenie. Wygląd trochę wziął górę, ale przecież możemy zdobyć Chevroleta Corvette w wyzwaniu. Ale to wyzwanie pokażę wam w kolejnym odcinku. No i dobra, zaczynamy.
Zajmujesz drugie miejsce w klasyfikacji.
Okej. Mamy szesnaście punktów, są trzy rundy, więc mamy to jeszcze szansę odrobić. No i czas, tak jak mówiłem, no dosyć kiepski, ale to jest Viper. Viper, którego sobie wybrałem. No i cóż, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Druga runda, drugi wyścig. W tych wyścigach są trzy rundy, więc coraz więcej wyścigów. No, ale coraz bliżej ostatecznego finału i sezonu piątego.
W Miami najważniejsza jest prędkość na wyjściu z zakrętu. Jeśli będzie zbyt mała, stracisz przewagę na prostej.
No i Bruno Silva znowu startuje z pierwszej pozycji, więc będzie ciężko go znowu złapać. Jak odstrzeli na samym starcie, o tym ciężej nam będzie tutaj go łapać. A wiemy, że to jest zawodnik z wielkim, no znaczy z wielkim doświadczeniem. On naprawdę jest bardzo dobry. No, pokazał to we wcześniejszym wyścigu, że nie mogliśmy go w ogóle złapać. No ale dobra, próby będą podjęte. Przecież tak łatwo. Tak tanio skóry nie sprzedam, jak to mówił nasz jeden z zawodników. Akurat to nie ten sport, ale mniejsza o większość. Tanio skóry nie sprzedam. Wezmę go po zewnętrznej. No i tanio skóry nie sprzedam. No ale dobra, jedziemy dalej. Po wewnętrznej.
Dobra, jesteś w pierwszej trójce.
No, puszczaj. Kurde, gościu. Ja chcę tutaj złapać znowu Bruno Silva. Ale cienko to widzę. Tam jest znowu Lucien Galfione, który idą razem jak bracia. Wow, zarzuciło mną trochę. Ale dobra, jedziemy dalej. Cztery okrążenia, czyli znowu mamy szansę dać sobie trochę. Uff. Tutaj się już przestraszyłem trochę tego zakrętu. Dobra, jedziemy. Może jeszcze Lucjana dogonimy. Lucjana na pewno dogonimy, ale czy uda nam się dogonić Bruna? Znowu Bruno jest pierwszy.
Już tylko trzy okrążenia.
Znowu Bruno pierwszy, a my musimy go gonić.
Nieźle, jesteś drugi.
Znowu odjeżdża, ale jesteśmy bliżej niż byliśmy wtedy na tamtym, na tamtej trasie. Jednak Miami jest troszeczkę lepszy chyba od Chicago, bo tam to było moim zdaniem Chicago. No ale jedziemy, jedziemy. Powoli się tam do niego zbliżamy, przynajmniej tak mi się wydaje. Powoli możemy się do niego zbliżać.
Trochę tracą na zakrętach. My niestety tracimy trochę na prostej. Ale zobaczymy, no. Nie chcę zdobywać ko- po raz kolejny drugiej pozycji. No, nawrót. Wow, dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Trochę się o ścianę otarłem. A chcemy bez otarcia o ścianę. To jest drugie okrążenie z czterech. Zaraz będziemy po kilku zakrętach będziemy wjeżdżać na linię startu mety. Uff. Dobra, jedziemy dalej. Linię startu mety, w której to będziemy zaczynać kolejne okrążenia. No bardzo, ale to bardzo czuć ten samochód. Jest bardzo masywny. Czuć tą jego masę, co powoduje, że też i ciężej go trochę opanować jest. Wyprzedziliśmy trochę po nierównej walce z Bruno Silvą, ale udało nam się go wyprzedzić.
To był rekord okrążenia.
Teraz musimy tylko dojechać do, do mety na pierwszym miejscu i nie rozbić samochodu. Teraz już będzie łatwiej, ponieważ zawsze najgorzej jest załapać, złapać tych lepszych zawodników i ich wyprzedzić. Kiedy już ich wyprzedzimy, to utrzymywanie pozycji jest też łatwe. Jest łatwiejsze od samego wyprzedzania, ale nie jest jakieś super, hiper łatwe. Tutaj naprawdę w gridzie... Wow! No... Tutaj, moja gro, to chyba tro, troszeczkę przesadziłaś z tym, e, z tym zderzeniem, ponieważ no to nie było jakieś wielkie zderzenie, no. Powiedzmy sobie szczerze. Nie było super wielkie zderzenie, no. No, dobra. Ostatnia retrospekcja, więc musimy się tak, no troszeczkę pilnować. Jak się jeszcze raz gdzieś zderzymy, to już nie będzie nam tak miło. No ale mamy, mamy w zapasie tą jedną retrospekcję. Bruno Silva jest, jest trochę z tyłu został, dał nam trochę odsapnąć. I to też jest jedna z tych dobrych rzeczy. No niestety, ten samochód bardzo podbija. Ja się cieszę, że ta tutaj akurat czuć i widać zachowanie tego zawieszenia, ponieważ te krawężniki naprawdę wybijają i czuć to wybicie, czuć jego tą, tą masę.
To było jak dotąd najszybsze okrążenie.
To mi się właśnie podoba, bo w niektórych grach, tak jak na przykład w N F S-ie, to tam mogliśmy robić samochodem wszystko i tak naprawdę to było jedno i to samo prowadzenie, tylko zmienione tam niektóre wartości. Tutaj czujemy te zmiany samochodów i czujemy zmianę jego masy.
Masz pięć sekund przewagi nad rywalem. Staraj się utrzymać prowadzenie.
Ja to naprawdę mogę wyczuć i każdy samochód dla mnie inaczej się prowadzi, inaczej musimy do niego podejść troszeczkę i nauczyć się jego prowadzenia. Ten samochód, tak jak mówię, jest bardzo masywny, bardzo wychodzi przy zakrętach. To jest właśnie też jego problem, że on zarzuca i, i jest właśnie Nie wiem jak to nazwać, no tak jakby jego masa bardziej przeważała i on jest za bardzo nadsterowny, ale nie pod tym względem, że go przerzuca, tylko że pod tym względem, że go wynosi. To jest właśnie taki samochód, który go wynosi na zakrętach z powodu jego masy i z tego driftu. No ale dobra, kończymy na pierwszej pozycji, jest dobrze. No, będziemy mieli tyle samo punktów co Bruno Silva. Jest. Ostatnia, trzecia runda tak naprawdę to chyba wszystko wyjaśni.
Prowadzisz w zawodach. Świetnie.
Nie był to jakiś znowu super wielki czas. Musimy wygrać. Albo chociaż przynajmniej wyprzedzić Bruna Silvę. Znowu kończymy na trzeciej pozycji. No i patrzymy dalej. No, Ghost znowu sobie poradził tym razem lepiej ode mnie nawet w Viperze. No, nie no, to jest klasa. Nie jestem najlepszy, tak jak mówiłem, są ode mnie lepsi. Ja po prostu też muszę czasami przegrywać. Nawet z Bruno Silvą.
Odcinek leśny jest szczególnie trudny. Jedna błędna decyzja i będą cię zeskrobywać z drzewa.
No i tak, mamy tutaj ha, odcinek leśny. Kalifornia. Ten samochód, o już się obawiam, co on tutaj wykombinuje. Ponieważ jest to szybki odcinek. Nawet mogę powiedzieć, że bardzo szybki, a on tutaj po prostu, no, będzie go wynosić, będzie go wynosić, a my będziemy próbować coś tam wyprzedzić, no. To pamiętam z początku kariery, że tak naprawdę próbowaliśmy to wygrać.
Trzeba to będzie naprawić po wyścigu.
Wybaczcie, zrobię to jeszcze raz, ponieważ już na samym starcie mi trochę przyblokowali i obawiam się, że ci pierwsi to mogliby to spokojnie wykorzystać. Harrison Carter, on tutaj pewnie będzie grał główne skrzypce. Jezu, co ja zrobiłem? <laughs> Co ja zrobiłem? No cóż, tak czasami bywa. Po prostu nie wiem, jakoś samochód mi poleciał. Tak jakoś nie wyszło.
Drifty pozwolą ci w pełni wykorzystać potencjał tego auta. Obróć auto, zredukuj moc i utrzymuj drift tak długo, jak się da.
Okej. Tutaj po wewnętrznej, żeby nie było tak, tak ciężko, żeby zawsze jak ten samochód trochę poleci, to żeby spokojnie to zrobić.
Jesteś w pierwszej trójce.
A znowu Bruno jest pierwszy.
Drugie miejsce jest blisko.
Bruno! Bruno, ty dziadu. Nie możesz wygrać. Ty po prostu nie możesz tego wygrać. Jak wygrasz, to ja wtedy przegrywam i jestem na drugiej pozycji. A ja nie chcę być na drugiej pozycji, ja chcę być na pierwszej. Chcę to wygrać. Chcę być najlepszy. Wiewiórka tam przeleciała albo coś, albo jakiś opos, nie wiem. Opos, nie. W ogóle nie wiem, co to jest za zwierzę opos, ale jesteśmy na pierwszej pozycji. Ta trasa jest naprawdę bardzo szybka. Ja się po prostu boję nią jechać. I to jeszcze tym samochodem. Ale próbujemy.
Ostatnio była w wyzwaniach globalnych. A, błąd. Ale dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Na szczęście nic się wielkiego nie stało.
Walcz o prowadzenie.
Samochód.
Drugie auto siedzi ci na ogonie.
Samochód się prowadzi. Uuu, drzewo. <laughs> No, po prostu... Drift, drift, tak jak mówiłem o tej masie, że o, jego wynosi i ciężko go opanować. Tutaj wolniej. To jest właśnie ta jedna z przyczyn. O, cholernie ciężko. Naprawdę samochód, który nie myślałem, że będzie się aż tak ciężko prowadził.
Dobra, Kamil, jesteś pierwszy.
A się prowadzi super cholernie ciężko. No niestety, tak bywa. Że jednak wygląd i miłość do jakiejś marki nie przynosi rezultatów. Tak jak mówiłem, ta korweta się prowadzi dla mnie bardzo fajnie, bardzo dobrze. A, no i tutaj jednak ten Viper pokazuje tego swojego straight muscle cara, czyli może i dosyć duża moc, ale prowadzenie troszeczkę zawodzi nas. Może i on fajnie driftuje nieraz, ale nadal na te drifty, czy na same te wyzwania driftingowe, na zawody w driftingu, e, będzie miał za mało mocy. To jest właśnie problem tutaj tego grida, że samochody na drifty mają za mało mocy. Nie wiem ile, czy tutaj jest, mamy fabrycznie montowane, e, znaczy programiści postarali się o odwzorowanie mm, realnej mocy, czy też na przykład na drifty nie mogliby dodać trochę większej mocy dla samochodów, albo żebyśmy mogli ulepszyć te samochody do driftu, no bo naprawdę bardzo ciężko się driftuje w tej grze, natomiast podczas wyścigów to jest już inna bajka. No dobra, znowu nie będzie ekstra czasu, ale ja chcę po prostu tutaj dojechać przed Bruno Silvą, nie używam jakichś wielu powtórek, nie używam też, no chociaż trochę ich używam, no ale staram się jechać w miarę płynnie, w miarę dobrze, nie popełniać zbyt wielu błędów, bo na razie ja się dopiero wczuwam w te samochody, więc wybaczcie mi to, na pewno pod koniec sezonu będzie mi lepiej szło. Ale kiedy dojdzie ten tier czwarty, czyli te najszybsze samochody jak B M W, e, B M W, ojeju, Bugatti, Koenigsegg, to wtedy na... oj, cienko siebie w tym widzę, ale dobra, trzy dwanaście, okej.
Twoje zwycięstwo dobrze nam wróży na przyszłość. Wygrywaj tak jak dziś, a nikt nie będzie w stanie cię powstrzymać.
Wygraliśmy.
To, jest, to była ostatnia runda, wygraliśmy Viperem, więc jest dobrze. Nie zdobyliśmy kompletu punktów, ale zdo-, zdobyliśmy pierwsze miejsce. No i ostatnia kwalifikacja. No, trzeci. <laughs> Czyli po prostu trzeba się dotrzeć z tymi samochodami i ha, żeby kolejne samochody były lepsze. Bo wiem, co tutaj nas czeka i wiem, co to są naprawdę za fajne samochody i ile będziemy mieli fanów. No, liczba rośnie, zajęliśmy pierwsze miejsce. No, czyli tak nam się podniesie o milion, no. Milion fanów na jeden wyścig. Kurczę, każdy by tak chciał.
Będziesz musiał wybrać, w którym z tych wozów staniesz do wyścigu.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Hmm. K T M, X-Bow i Ariel. E, która to jest wersja Ariela? To jest Ariel Atom trzy. Hmm. W Need for Speedzie Most Wanted mieliśmy Ar- Ariela Atoma pięćset. To jest wersja trzecia. pięćset to jest związana z jego mocą pięćset koni. Natomiast tutaj mamy dwie, dwa samochody z klasy Lightweight, czyli K T M, X-Bow i Ariel. Ja wybiorę sobie K T M-a. Jakoś jestem bardziej pozytywnie nastawiony do tej marki. Może i osiągi ma trochę, no ma mniejsze. Ale moim zdaniem on może się lepiej prowadzić. Przynajmniej po jego wyglądzie tak sądzę, no ale zobaczymy. Może to być znowu kiepski wybór, nie besztajcie mnie za to. Ja wybieram, wybieram znowu K T M za wygląd. Jakoś Ariel mi się nie podoba. Nie jestem jakimś fanem Ariela, a K T M-a widziałem, widziałem też go w Top Gearze. No i zobaczymy. Tak, chcę ten samochód kolejny odblokujemy sobie w wyzwaniach.
Dobra, słuszny wybór. Dobra robota. Dostępne są kolejne zawody. Zacznij od tych, w których jesteś najlepszy.
Dobra. Kolejne zawody. Brands Hatch. Jazda na ca- czas. Czas. Tutaj mamy eliminacja. I kolejne zawody to pojedynek. Dobrze. Teraz, kiedy weszliśmy w ten czwarty sezon, odcinki będą trwały po prostu po rundzie. Czyli to jest jedna runda, to jest druga, to jest trzecia, to jest czwarta, to jest piąta. Jak widzicie, odcinki będą trwały po dwadzieścia kilka minut, ale wtedy będziecie mogli zobaczyć wszystko po kolei i będziecie wiedzieć po prostu, co się dzieje. W następnych, w następnym odcinku zrobimy sobie, nadrobimy wyzwania, do czego zapraszam was bardzo serdecznie, a pod koniec, przed finałem, zrobimy zawody specjalne dla tego sezonu. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!